Lider przegrał w Pilźnie, a w Wiśniowej padło aż 10 goli. Sporo się działo w 15. kolejce piłkarskiej czwartej Ligi Podkarpackiej. Zapraszamy na magazyn goli CzwartoLiGolazo. Na początek zestaw par 15. kolejki. W oczy rzuca się starcie Legionu Pilzno z Kosmosem Nowotaniec. Ci pierwsi mieli ostatnio kłopot z wygrywaniem, ale u siebie są niezwykle groźni. A jak było? O tym za chwilę. Zaczynamy w Ropczycach, gdzie doszło do starcia dwóch beniaminków. Faworytem byli kroczący od wygranej do wygranej goście i potwierdzili to na boisku. Pierwszy gol w tym meczu padł w 43 minucie. Władysław Rosliakow zagrał do Krystiana Baszcianina, a ten z kilku metrów skierował piłkę obok interweniującego bramkarza. Kilka minut po zmianie stron z rzutu wolnego dośrodkował Basznianin, piłka poszybowała na dalszy słupek bramki Błękitnych, a tam Sebastian Fedan głową strącił ją do bramki. W 79 minucie faulowany w polu karnym był Bartłomiej Gliniak i sędzia podyktował rzut karny. Do jedenastki podszedł Paweł Has i choć bramkarz Błękitnych rzucił się w odpowiednim kierunku, to nie zdołał sięgnąć piłki. Wynik meczu na 4-0 dla gości w 90 minucie ustalił Kacper Rob. Dzięki wygranej Lubaczowianie zrównali się punktami z liderem z Nowotańca. Kosmos na wyjazdach radzi tak sobie, z kolei Legion Pilzno u siebie czuje się mocny, dlatego nie powinno dziwić, że zespół trenera Łukasza Bartkowiaka postawił liderowi trudne warunki. Bohaterem meczu okazał się Bartłomiej Czyjt. W 12 minucie po dalekim wrzucie z autu jednego z kolegów z drużyny na bramkę Kosmosu strzały oddali Miłosz Buras i Jakub Szewczyk, ale tylko Czyjtowi udało się pokonać Jewgenija Szkarbana. Legion Kosmos 1-0. Zostajemy na zachodniej części Podkarpacia, bo Iglopol Dębica podejmował Izolator Boguchwała. Tu również padł tylko jeden gol. W 21 minucie Marcin Krajewski skupił na sobie uwagę obrońców Iglopolu i w ostatniej chwili zagrał do niepilnowanego Konrada Kowala, który pewnie pokonał Adama Maciąga. Iglopol Izolator 0-1. Zmieniamy nieco region i przenosimy się do Wiśniowej, gdzie Wisłok podejmował Stal Łańcut. Tutaj dopiero się działo. Pierwszy gol padł już w trzeciej minucie. Dośrodkowanie z rzutu rożnego Filip Krępa wyprzedza obrońcę i zdobywa gola na 1-0. Kibice przecierali oczy ze zdziwienia, bo w siódmej minucie było 2-0 w meczu z faworyzowanym przeciwnikiem. Krępa zagrał do Wiktora Majewskiego, a ten zza pola karnego pokonał Kacpra Grygiela. Na błyskawiczne gole Stal odpowiedziała jeszcze szybciej, bo w 12 minucie Wojciech Rejman czubkiem buta sięgnął dośrodkowaną przez Konrada Bucia piłkę i było 2-1. 3 minuty później kolejna asysta Bucia i tym razem do siatki gospodarzy trafia Patryk Róg. W 29 minucie na prowadzenie wychodzi Stal. Róg zagrał do Igora Tarały, a ten z 5 metrów nie pudłuje. Tak było do przerwy.
Po zmianie stron znów posypały się gole, bo w 55. minucie Krzysztof Kasperkowicz zagrywa w pole karne, a tak efektownie główką gola na 3-3 strzela Paweł Piątek. W 70. minucie na prowadzeniu znów goście. W polu karnym Wisłoka piłkę zgrał do boku Patryk Róg, a Patryk Wójcik wpakował ją do siatki. Gospodarze szybko odpowiedzieli strzałem z rzutu wolnego Pawła Piątka. Łańcucianie nie odpuszczali. W 80. minucie Stal znów była na prowadzeniu, tym razem po golu Konrada Bucia. W ostatniej minucie jednak wyrównał Wiktor Majewski, który skutecznie dobił strzał Jarosława Czernysza. Takiej wymiany ciosów w tym sezonie jeszcze nie było. Wisłok Stal 5-5. W poprzedniej kolejce przełamała się Lechia Sędziszów, wygrywając mecz po 12 porażkach z rzędu. Tym razem w starciu z Lechią przełamał się Sokół Kolbuszowa Dolna, wygrywając swój pierwszy mecz od 9 września. W 9. minucie rzut karny dla gospodarzy, którego na gola zamienia Adrian Nowak. Ten sam zawodnik w 33 minucie podwyższył na 2-0. Otrzymał podanie z prawej strony boiska i przepięknym strzałem zza pola karnego pokonał Łukasza Ćwiczaka. Kilka minut po zmianie stron Nowak skompletował hat-tricka. W pole karne zagrał mu Patryk Szczurek, a napastnik Sokoła wiedział już, co zrobić z piłką. Wynik meczu ustalił w 65 minucie Kornel Kołacz z rzutu karnego. Sokół Lechia 4-0. W Rzeszowie wciąż czekająca na pierwsze zwycięstwo Korona podejmowała Głogowie Głogów Małopolski. Faworyt był oczywisty, bo już w trzeciej minucie piłkę obrońcy wyłuskał Tomasz Płonka, po czym pognał na bramkę rywala i strzałem z ostrego kąta dał prowadzenie swojej drużynie. W 27 minucie w polu karnym faulowany był Płonka i sędzia Krzysztof Pachołek podyktował karnego. Pewnym egzekutorem okazał się Filip Czop. Korona odpowiedziała w 31 minucie. Przemysław Zieliński zdecydował się na solową akcję, którą zakończył precyzyjnym strzałem z dystansu. Korona Głogowia 1-2. JKS Jarosław po dwóch wygranych pojechał do Rzeszowa na mecz z rezerwami Resovii w roli faworyta. W meczu to jednak gospodarze byli górą. W 60 minucie przepiękną akcję przeprowadził Dmitro Pirnach. Młody Ukrainiec minął rywali jak tyczki, a na koniec zagrał na wolne pole do Mikołaja Marcińca, który pewnym strzałem pokonał bramkarza JKS-u. Resovia 2 JKS 1-0.
Emocji nie brakowało w meczu Stali 2 Rzeszów z Sokołem Kamień, choć po godzinie gry wydawało się, że goście sprawią tęgie lanie rzeszowskiej młodzieży. W 26 minucie Oskar Barzyk odbił strzał Bartosza Tłuczka, ale do dobitki Mateusza Jędryjasa już nie zdążył. W 32 minucie z rzutu rożnego dośrodkował Wiktor Stępniowski, a na 2-0 dla Sokoła podwyższył najlepszy strzelec drużyny Kacper Piechniak. Nie minęło 3 minuty, a Piechniak znów trafił do siatki rywali głową, tym razem po dośrodkowaniu Majki. To nie koniec. W 56 minucie z rzutu wolnego dogrywał Wiktor Stępniowski, który idealnie zagrał do Mateusza Wdowika, a temu pozostało tylko skierować piłkę do bramki rywala. W 63 minucie w polu karnym faulowany był Jakub Zych. Do karnego podszedł Wiktor Gedes, pewnie pokonując bramkarza rywali. Kilka minut później było już 2-4 po znakomitym strzale z dystansu Kacpra Zborowskiego. Stal miała chęć na punkt w tym meczu. W doliczonym czasie po zagraniu z rzutu wolnego Kacpra Zborowskiego efektowną przewrotką do siatki trafił Wadim Jaworski. Był to jednak gol na otarcie łez, bo po tej akcji sędzia zakończył mecz. Stal 2 Sokół 3-4. Ten odcinek kończymy w Sanoku, gdzie Ekoball Stal mierzyła się z Polonią Przemyśl. Sanoczanie nie byli w tym meczu gorszym zespołem, ale zawodzili pod bramką rywala. Nie zawiódł w 11 minucie Carvalho Rezende, który wykończył akcję Viniciusa Borgesa i Mikołaja Jasińskiego. Rezende w doliczonym czasie mógł podwyższyć, ale nie wykorzystał karnego. Ekoball Stal, Polonia 0-1. Oto komplet wyników 15. kolejki. Piłkarze czwartej ligi w ostatni weekend zdobyli łącznie 32 gole, z czego ponad połowa padła w Wiśniowej i Boguchwale, gdzie jako gospodarze grają rezerwy Stali Rzeszów. Porażkę Kosmosu wykorzystała Pogoń Sokół Lubaczów i zrównała się punktami z liderem. Szansy na awans na pierwsze miejsce nie wykorzystała Stal Łańcut. Na dole tabeli bez większych zmian, a ze strefy spadkowej wyszła Resovia 2. Zapraszamy na kolejny odcinek CzwartoLiGolazo już za tydzień. Do zobaczenia.